Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Dzisiaj witam Was totalnie bez makijażu i już w przygotowanych moich włosach ze spineczkami, ponieważ będziemy sobie robić test zbiorowy różnych kosmetyków do makijażu z AliExpress. Najpierw przygotuję sobie moją powiekę i nałożę sobie korektor pod oczy z Catrice, który będzie moją bazą pod cienie. No i teraz mam tutaj coś takiego, paletka cieni Ice Focallure Eyeshadow. Jeszcze tego nawet nie otwierałam, nie wiem, co ja tam mogę zastać w środku. Link oczywiście do tej palety będziecie mieli w opisie, o ile link jeszcze nie wygasł, bo ta paletka u mnie leży już chyba z pół roku. Ja mam numerek zero trzy jak coś, bo tam pamiętam, że chyba różne były te numerki palet. Mamy coś takiego. Te lusterko, to, o, tak żeby te lusterko, mamy folię jakąś, to wywalę. Mamy jakąś beznadziejną pacynkę. W każdym razie cienie wyglądają tak. Nie pamiętam kompletnie, ile to kosztowało. Mignie Wam pewnie tutaj zaraz gdzieś screen z aukcji. I użyję sobie najpierw tego beżowego cienia, żeby zmatowić okolice pod łukiem brwiowym. Użyję do tego pędzelka Zoeva dwieście dwadzieścia dwa i nie piszcie mi w komentarzach, że się mówi Coiwa, Zoiwa i tak dalej, bo nie wiem, no mi się wygodnie mówi Zoeva, dużo ludzi tak mówi, jesteśmy w Polsce yy, i, i, i tyle. O, i tak będę mówiła. Powiem Wam, że nawet jakoś mocno super się nie kruszą te cienie. Oczywiście teraz tutaj możecie widzieć troszeczkę, jak tam kruszy się ten beż, ale to dlatego, że ja beżowego cienia zawsze tak bardzo, bardzo dużo nawalam, żeby tak bardzo mocno przypudrować tą okolicę. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze przy innych cieniach wyglądało. Mam jeszcze jeden cień kremowy, który będę chciała zaraz wypróbować. Ale fajnie, gładko rozprowadza się ten cień jak na razie. No ale to cień beżowy, to wiecie, to tutaj nie ma co za dużo wymagać, choć yy, no czasem się zdarza tak, że i te beżowe cienie potrafią zrobić plamy i źle wyglądać. Tutaj wygląda ok, nie mam żadnych zastrzeżeń jak na razie. Teraz, kiedy już tak y, wstępnie mam coś tu na oczach zrobione, użyję sobie czegoś takiego. Są to hydrożelowe płatki, ja to już otwieram, bo byłam ciekawa, jak to wygląda. Są takie hydrożelowe płatki pod oczy i ja tego użyję, bo mi się kształt spodobał i stwierdziłam, że może, może się do tego nadać. Zamiast taśmy klejącej, po prostu ja będę chciała sobie to tutaj jakoś tak przykleić. Zobaczymy, jak się do tego sprawdzi. Na pewno będzie lepiej, mi się wydaje, e, nadawało się do tego niż taśma klejąca, nie? Bo ja zawsze mam z taśmą klejącą taki problem, że ona mi się odkleja i mi coś tam nie wychodzi. Dobra, tylko teraz muszę jakoś ten kształt dopasować. Ej, powiem Wam, że trzyma się naprawdę fajnie. No.
Tutaj na policzku troszkę mi się nie chce dokleić, ale to w sumie nie jest istotne. Najważniejsze tutaj, że fajnie się trzyma. Tylko ja zawsze jak mam tak podklejone oczy, to mam problem potem, żeby spojrzeć w dół. Nie wiem. Tak mi się oko zezuje. O Jezu. Dobra, i teraz tak mniej więcej tak samo jakby mi się udało, to by było fajnie. Chyba jest w miarę równo, co? <laughs> Biorę sobie ten kremowy cień, o którym wam przed chwilą mówiłam. Ja mam go w numerku zero siedem. Taki słoiczek. Otwieramy, on jest tutaj zabezpieczony. Ja go już otwierałam, co prawda ja sobie tutaj tycłam troszeczkę, natomiast tu nie było nic tycnięte. Wszystko było fajnie. Wsadzę palec. Hmm. Ej, ładnie wygląda. Podoba mi się. Coś takiego, taka, takie brudne, zielone złoto trochę. Tylko kurde, ja mam teraz problem z zamknięciem oczu przez T T. Nie, to jest okropne z tymi plastrami. Choć lepiej mi z nimi jest niż z taśmą klejącą, muszę przyznać, ale... Mm, okropne to jest. Powiem wam, że bardzo podoba mi się ten cień. Fajnie wygląda. I zastyga. Oczy mi łzawią, kurde, od tych naklejek. Chyba po prostu ja to za blisko oczu sobie jakoś wzięłam. Dobra, i wezmę sobie... Boże, nie mogę z tymi naklejkami, nie? Oczy mnie normalnie bolą. Ale to jest... Ja z taśmą klejącą też tak zawsze miałam, że... Nie umiem po prostu oczami y, poruszać i nic, bo mi tu przeszkadzają te naklejki. Ale chciałam wam pokazać, kurczę, teraz tutaj te ciemne cienie jakieś nakładać, żeby zobaczyć po prostu, czy te naklejki będą lepiej się sprawdzały niż taśma klejąca, bo taśma klejąca mnie jeszcze, go, jeszcze gorzej na mnie działa niż y, to. Weźmy sobie ten tutaj prawie ostatni. Nakładam go na pędzel Zoeva dwieście dwadzieścia jeden i zobaczymy, jak to tutaj będzie działało. No, nic się nie odkleja na razie. Jest spoko, bo przy taśmie klejącej zawsze miałam taki problem, że jak tu coś majstrowałam, to jakby mi wchodziło pod spód, odklejała się i nie wyglądało tak, jak powinno. Dobra, ja to już odkleję. O, widzicie? Nic pod spód nie powchodziło. Także spoko. Możecie kupować takie plastry, jeżeli taśma klejąca wam się nie sprawdza, a chcecie czasem mieć takie właśnie odcienia, równe takie odcięcia, to możecie sobie kupować takie plastry. Ja teraz sobie to jednak troszeczkę jeszcze tu rozetrę, ale wiecie co, te cienie yy, plamy straszne robią. Ten ciemny tutaj. Nie podoba mi się już, jak wyglądają te cienie. Ten kremowy fajny jest, podoba mi się, ale... I zanikają strasznie podczas rozcierania. Przecież ja troszeczkę przejechałam sobie pędzlem i już tego cienia nie widać. Wezmę sobie jeszcze, nałożę teraz trochę tego cienia w załamanie, zobaczymy. W ogóle muszę wam powiedzieć, że ja już praktycznie nic z AliExpress ostatnio nie zamawiałam. Mam tylko te rzeczy, co kiedyś pozamawiałam i leżą i czekają. O, ten mat fajnie wygląda. No bo jakby Nie mogę znaleźć nic ciekawego, co mogłabym dla Was nagrać. Nic jakby tak jakoś mi się specjalnie nie spodobało. Więc nie wiem, czy po prostu powoli nie wymrze u mnie ta seria o AliExpress. No bo po prostu nic nowego, ciekawego tam już nie widzę. Jak macie coś ciekawego, oczywiście w jakiejś tam rozsądnej cenie, do przetestowania, co chciałybyście, żebym przetestowała, to możecie mi tam zapodać linka czy coś, ja zobaczę, może to zamówię. Nie, one strasznie zanikają podczas rozcierania. Dobra, zobaczmy sobie ten jakby, taki, nie wiem, śliwka czy coś ten deseń. Nałożę to sobie po prostu na dolną powiekę. Nie, okropny ten makijaż jest, nie podoba mi się w ogóle, taki brudny mi się wydaje. Te cienie nałożone na powiekę, każdy wygląda identycznie, powiem wam. W palecie niby są różne kolory. Na powiece dla mnie to jest jedna wielka plama, tyle tylko, że troszeczkę się te, te takie brudne złoto wybija na tej powiece z tego cienia kremowego, a te wszystkie inne wyglądają jak jeden. Wyczyszczę ten pędzelek troszeczkę o wierzch dłoni i wezmę, hmm, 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 wezmę sobie ten cień i spróbuję go troszeczkę jeszcze tutaj sobie dołożyć. Może coś tam będzie się troszeczkę rudego wybijało. Niby coś tam widać. Nie wiem, ogólnie no w ogóle mi się nie podoba ten makijaż. Jest beznadziejny, jest okropny, brzydki, brudny. Yy, nie. Nie podoba mi się. Ale popatrzcie, ja próbuję teraz chusteczką tak sobie zetrzeć. Nie schodzi ten cień w kremie, także ten cień w kremie, yy, no, są spoko. Ej, nawet pośliniłam chusteczkę i to nie schodzi. Chyba muszę specjalnie płynem micelarnym to zetrzeć. Także no, może to będzie takie chińskie kolor tattoo troszeczkę. Ja nie pamiętam, kurczę, ile kosztował ten cień. Ej, zobaczę sobie potem później, mm, potem później na kompie, jeżeli faktycznie jakoś tak, nie wiem, w fajnej cenie one były, to może zamówię jeszcze inne kolory, jeżeli ten link będzie jeszcze aktywny. No, płynem micelarnym zeszło. Także jak na razie z tego testu yy, ten cień w kremie najbardziej mi się podoba. Wam pokażę tu jeszcze raz taki kolor, takie brudne, zielone złoto trochę. Dobra, to teraz yy, wytuszuję sobie rzęsy, bo do rzęs nie mam nic z AliExpress. Yy, nagram podkład na osobny film, bo mam e, coś fajnego z AliExpress też, ale chcę nagrać osobny film o tym i zaraz do Was wracam. Okej, tusz mam na rzęsach, podkład na twarzy, to teraz jedziemy z konturowaniem. Wzięłam sobie tutaj taki pędzelek Zoeva sto dwa Silk Finish i będę nim nakładać taki bronzer w słoiczku. Jest to, co to jest? Pop Fill Full Cover Concealer. Coś takiego. Jaki ja mam kolor?
F C zero cztery. Tutaj mam opisane, także o, teraz będziecie widzieć. No. Nie otwierałam, nie dotykałam, nie macałam, nie mam pojęcia. Także teraz sobie przy Was to dotknę paluszkiem. Jest ultra tłuste, już widzę. I taki, nie wiem, nie wiem, czy mi się to podoba, szczerze mówiąc. I ultra łatwo zszedł z ręki, także raczej to nie będzie jakiś super długotrwały produkt. Nabieram go sobie na ten pędzel. Okej, chyba go nabrałam trochę za dużo. No to od razu sobie tu dam. Masakra. I tu dam. I tu dam. I rozcieram. Oczywiście, jak wiecie, ja to robię tak bardziej delikatnie, przynajmniej staram się, bo ja nie lubię jakiegoś takiego super, ultra mocnego konturu, ani obrązowienia, bo jestem bladzioch, więc jak coś, nie wiem, czy dołożyć go trochę więcej, żeby to, żebyście widzieli jak coś. Oczywiście za nisko, ten policzek zawsze mi gorzej wychodzi. Ten policzek zawsze mi tak ładnie, równiutko wyjdzie, ten tu jakoś tak w ogóle jakieś fale Dunaju. Dołożę go sobie jeszcze troszeczkę. Aj, nie wygląda najgorzej. Raczej jest to za ciepły produkt, żeby go nazwać produktem do konturowania. Raczej właśnie bardziej on będzie taki do ocieplania twarzy na mokro. Choć moim zdaniem ma troszeczkę zbyt ceglasty taki odcień. Ale na mnie ogólnie takie kolory wyglądają lepiej. Zauważyłam, że te takie typowo żółte bronzery wyglądają na mnie źle. Wyglądam, jakbym była jakaś chora na żółtaczkę czy coś w ten deseń. Te takie bardziej ceglaste właśnie, których większość osób nie lubi, albo nawet te chłodne, Inglot pięćset pięć na przykład, który nałożony właśnie w ten sposób u większości osób wygląda jak brudna plama, u mnie wygląda dobrze. Aż jestem sama zdziwiona. Ogólnie on jest taki ultra tłusty w swojej konsystencji, natomiast raczej sobie nie zrobicie z nim krzywdy, bo jak widzieliście na dłoni, on jest raczej taki półtransparentny, nie jest jakiś taki mocno kremowy, on się mocno tak ślizga właśnie, raczej nie będzie jakoś super trwałym produktem, na pewno na tłustych cerach raczej. Coś chyba nie po polsku powiedziałam to zdanie. Dobra, nieważne. Nałożę sobie teraz puder na twarz. Jest to Kobo, który próbuję wykończyć i nie potrafię. Bo mam już drugie opakowanie kupione i ono leży już miesiąc, czeka aż ten zużyje, a ja go wciąż nie umiem zużyć. Nie patrzcie proszę teraz, że moje brwi są ledwo widoczne, ja je zaraz sobie podoczyszczam poza kamerą. E, ogólnie myślałam, że po przypudrowaniu twarzy tego bronzera nie będzie widać, natomiast widać go fajnie. Tu w ogóle mam trochę, widzę, że mam plamę.
Tu jest ciemniej wokół, tu jest jakoś jaśniej. Coś spieprzyłam, nieważne, to jest nieistotne. Ten policzek ładnie mi wyszedł, nie licząc tego syfa tutaj. Ten policzek wygląda ładnie. Także ogólnie ten bronzer nie jest tragiczny, ale nie zamawiałabym go specjalnie za AliExpress, żeby czekać na niego dwa miesiące powiedzmy z utęsknieniem i potem go używać. Nie, no nie, nie, nie. Równie kijowe, znaczy nie, w ten sposób równie, równie średnie produkty mamy w Polsce, także nie zawracajcie sobie głowy tym, nie wiem, dla mnie to jest słaby produkt. I teraz ta ostatnia rzecz, o której Wam mówiłam. Jest z firmy tej chińskiej takiej, którą nawet lubię, bo miałam e, puder z tej firmy, mowa o firmie By Nanda. I tutaj mamy róż trzykolorowy. Zobaczymy, bo go też nie, nie otwierałam, nie macałam. Hej, nawet fajnie wygląda. Coś takiego. O. Zaraz wam tutaj oczywiście minie screen z aukcji, ile kosztowało to i w ogóle. Zesłoczuję, każdy pasek osobno Wam pokażę. Tutaj nie widać tego najjaśniejszego chyba w kamerze, ale to jest ten najjaśniejszy. Ale ja oczywiście je sobie wymieszam. Bardzo mi się podoba to, że one są takie lekko perłowe. Nie widzę tu jak na razie jakichś chamskich drobinek, choć jakieś takie minimalne są. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na buzi. Ja go sobie wymieszam. Hmm. Wiecie co? To chyba bardziej będzie taki rozświetlacz chłodny niż róż. Bo on jest taki ultra aż błyszczący. Mm-mm. Nie podoba mi się tak na całe policzki. Kurczę, szkoda. Bo zapowiadał się fajnie. Nie, on jest zbyt błyszczący na całe policzki. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. Na całych policzkach mi się nie podoba. Także to raczej jako taki bardzo chłodny rozświetlacz. No myślę, że będzie spoko. Choć też mamy lepsze produkty w Polsce, więc nie zawracałabym sobie tym głowy. No i to w sumie wszystkie te produkty, co miałam wam do pokazania z AliExpress. Tak sobie zawsze, zawsze tak wiecie, poza kamerą czyszczę te brwi, ale tak stwierdziłam, że zrobię to tak na szybko przy was. Przy okazji yy, pogadam sobie, bo ten, no... Napiszcie w komentarzach, czy podobał wam się ten test. Oczywiście dzisiaj nagrywam kilka filmów pod rząd, jak to pewnie widzicie po moich ciuchach, po wszystkim. I zresztą wam mówiłam w jednym filmie, że dzisiaj mam do nagrania osiem filmów, bo w końcu się zebrałam, mam czas i nagrywam. I wszystkie podejrzewam, że będą <laughs> dzisiaj takie chaotyczne troszeczkę, bo po prostu dzisiaj mam taki chaotyczny trochę dzień. Także mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali dla mnie. No i napiszcie mi w komentarzach, jak wam się podobał y, ten film.
Co myślicie o tym makijażu, czy Wam się podoba? Ja Wam powiem tak, na pewno Wam polecam ten cień w kremie, jest bardzo fajny. I to chyba tyle. To jako rozświetlacz może nawet ujdzie, jako róż moim zdaniem niespecjalnie, ale jak mówię, takiego typu produkty, takiego typu produkty jak ten bronzer, czy choćby te cienie, to, to są takie średniaki, które naprawdę mamy w Polsce w podobnych cenach, więc no ja nie zawracałabym sobie głowy tymi średniakami z AliExpress. To nie pamiętam, ile kosztuje, ale jeżeli kosztuje grosze, to naprawdę warto sobie zawrócić tę głowę, choć to jest naprawdę malutkie. Ten słoiczek, zobaczcie, ile tutaj jest na zewnątrz tego plastiku, a ile jest tak faktycznie tego cienia, więc ja też sobie to przemyślę, czy faktycznie to się opłaca, bo tego cienia jest naprawdę tak właściwie malutko w tym słoiczku, nie? Tak więc no, piszcie w komentarzach, jakie są wasze tam spostrzeżenia, co sądzicie i tak dalej, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, bo jeżeli macie jakieś fajne produkty, jakieś linki i tak dalej, co byście chcieli, żebym przetestowała, to dajcie znać. Ja oczywiście zobaczę, oczywiście też w jakiejś tam, powiedzmy, rozsądnej cenie, nie? No i to tyle. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.